W poprzednim filmie mówiłam o lutowym przygotowaniu sadzonek do tunelu, a teraz opowiem o tych do ogrodu. Białą kapustę wczesnych odmian uprawiamy z sadzonek. Nasiona wysiewamy w lutym do pojemników. Nie jest konieczne pikowanie sadzonek. Po trzydziestu dniach można je przesadzić do ogrodu, zapewniając lekką ochronę przed ewentualnymi mrozami. Kapusta jest rośliną bardzo odporną na zimno, wytrzymuje niewielkie ujemne temperatury. Siew możemy rozpocząć w połowie miesiąca. Rozsadę pora można zacząć przygotowywać już w pierwszej połowie lutego. W tym okresie siejemy pory na wczesny zbiór. Lepiej jest natychmiast umieszczać nasiona w małych pojemnikach pojedynczo, ponieważ nie toleruje on zbyt dobrze przesadzania. Zakorzenienie zajmuje mu dużo czasu. To samo dotyczy selera korzeniowego. Naciowy możemy wysiać we wspólnym pojemniku, a następnie nieco przerzedzić.